Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Witajcie kochani w szóstym już dniu rekolekcji, który nosi tytuł Niech mi się stanie według Twego słowa.
To wypowiedzenie Matki Bożej woli, zgody jest dla nas też w tym szóstym dniu taką wskazówką, podpowiedzią, abyśmy byli ulegli, uległość wobec tego, co Pan Bóg do nas mówi. Mogą się w nas rodzić różne emocje, ale tak naprawdę chodzi o to, aby to wszystko oddać Panu Bogu, czyli chcieć.
Mówiliśmy już o tym we wprowadzeniu, ale jest to tak ważne, że warto to może jeszcze raz podkreślić, że tym jedynym tak naprawdę warunkiem koniecznym, żeby się oddać, jest to, żeby chcieć. I często się pojawiają takie pytania, czy, czy mogę się oddać, jeśli na przykład mam jakieś lęki, obawy, czuję wątpliwości, jakieś uczucia wzburzone. Warto tutaj przytoczyć te pouczenie, które Pan Jezus skierował do siostry Faustyny, której powiedział, że uczucia nie zawsze są w Twej mocy, ale wola zawsze. My się oddajemy wolą, nie, nie uczuciami. Warto tu przytoczyć też to słowo właśnie ze zwiastowania, kiedy Słowo Boże mówi, że Maria zmieszała się. Tam w oryginalnym tłumaczeniu jest, że była ro- roztrzęsiona, wstrząśnięta, czyli że różne emocje się kotłowały. I Matka Boża odpowiada, niech mi się stanie według słowa Twego. Akt woli jest najważniejszy.
My tutaj przyglądamy się z bliska też objawieniu w Fatimie i jednym z takich ważnych momentów, w którym dzieci przyjęły wolę Bożą, było właśnie to zapytanie Matki Bożej, czy chcecie, aby Bóg obdarzył was cierpieniem, tym, które na was ześle. I dzieci odpowiedziały krótko, tak chcemy. I myślę, że ta uległość i ufność wobec Boga polega na tym, że my chcemy wszystkiego, co Bóg dla nas będzie zsyłał w czasie tych rekolekcji i po rekolekcjach.
Niech łaska Boża w nas rozwija tą postawę. Tak, chcemy się otworzyć na łaskę Pana Boga.
Niech ten kolejny dzień nas w tym prowadzi. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dzień szósty rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź.
Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia z Ewangelii według świętego Łukasza. Niech mi się stanie według słowa Twego. Niezwykłe jest to, jak wiele zależy od jednego tak wypowiedzianego Bogu. Niewyobrażalne jest to, że Bóg uzależnia cały swój plan zbawienia człowieka od jednego tak. Jeden akt woli może zmienić wszystko. Jedno tak sprawia, że zstępuje Duch Święty i moc Najwyższego osłania Maryję. Jedno tak sprawia, że Słowo staje się ciałem. Jedno tak sprawia, że Maryja staje się Matką Boga i moją Matką. Tym jest właśnie akt osobistego oddania się Matce Bożej. Jednym tak, które zmienia wszystko. Jest aktem oddania całego życia po to, aby całe życie było jednym wielkim tak dla woli Ojca Niebieskiego. Takie życie jest spełnionym marzeniem Boga.
Lektura duchowa z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus. Maryja, moja matka, nie uczyniła nic ponad oddanie się Bogu. Jej nieustające fiat sprawiło, że była pełna łaski, to jest miłości Bożej, przeniknięta nią, przesączona, ciągle na nowo rodząca się i rozkwitająca w tej miłości. Miłość to Bóg. Świętość Maryi to świętość moja w niej. Czcić Maryję to czcić Boga w Maryi. Taki w zamyśle Bożym jest i ma być każdy człowiek. I tacy byli pierwsi ludzie do chwili buntu przeciw Bogu, gdy odwrócili się, by pójść za radą szatana. To jest historia ludzkości, ale to jest też historia każdego człowieka i twoja historia, rozpięta pomiędzy postawą Maryi i postawą Ewy. A więc walcz pod wodzą Maryi, abyś stawała się coraz bardziej oddana i aby twoje fiat obejmowało coraz szerzej i głębiej twą duszę i twoje życie w świecie.
Słowo pouczenia numer czterysta sześć. Światło z Fatimy. Pierwsze objawienie się Matki Bożej w Fatimie miało miejsce trzynastego maja tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Dzieci, ujrzawszy Panią ubraną w białą szatę jaśniejszą niż słońce, spytały: skąd Pani przychodzi? Jestem z nieba, odpowiedziała Maryja, po czym poprosiła, aby przychodziły na to miejsce przez następne sześć miesięcy, każdego trzynastego dnia miesiąca, o tej samej godzinie. Po krótkiej rozmowie z dziećmi Matka Boża spytała: czy chcecie się ofiarować Panu Bogu i przyjąć wszystkie cierpienia, które na was zechce zesłać jako wynagrodzenie za grzechy obrażające Go i jako przebłaganie za grzeszników? Tak, chcemy, odpowiedziały zgodnie dzieci. Będziecie musieli dużo cierpieć, ale łaska Boża będzie was wspierać. Czyż to jedno tak wypowiedziane przez trójkę małych dzieci nie zmieniło losów świata? Czy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak wielkie będą owoce naszego tak, które wypowiemy Bogu poprzez akt poświęcenia się niepokalanemu sercu Maryi?
Wezwanie dnia. Jest tylko jeden warunek konieczny do tego, aby oddać się całkowicie Bogu przez Maryję. Chcieć. Powiedzieć tak. Jeśli chcesz, możesz to uczynić. Maryja przyjmie twoje serce takim, jakie ono jest. Jeśli masz w sobie już dzisiaj tą gotowość, wypowiedz to już dziś. Maryjo, chcę być cały Twój. Maryjo, chcę być cała Twoja. Powtarzaj to wiele razy i dziękuj Bogu, bo ta gotowość jest już owocem łaski Bożej. Jeśli jednak nie ma dziś w Twoim sercu takiego pragnienia, oddaj to Bogu i pozwól Mu działać. Zachowaj spokój. Pozwól Mu Cię przekonać. Nasze pragnienia są owocem Ducha Świętego. Zaproś Go do serca. Możesz to zrobić słowami takiej modlitwy. Panie Boże, oddaję Ci dzisiaj moje serce, takim, jakie ono jest. Oddaję Ci moje rany, opory, lęki i wątpliwości. Oddaję Ci dzisiaj wszystko to, co jest we mnie, na nie, dla Twojej woli i Twojej miłości. Ty sam działaj w moim sercu.
Przyjdź, Duchu Święty, i przygotuj moje serce na powiedzenie tak Bogu, na wszystko, przez Maryję i tak jak Maryja. Amen. Światło Słowa. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Mały wieczernik modlitwy. Na modlitwie i przez modlitwę rodzi się nasze tak dla Boga i Jego woli. Dlatego znajdź dziś od pięciu do piętnastu minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak Cię poprowadzi Twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, że czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej Cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. W tej medytacji, którą zakończyliśmy, padły takie bardzo ważne słowa, które Maryja wypowiedziała. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa.
Tam to słowo oto ja, służebnica, w tłumaczeniu takim z języka oryginalnego, też jakbyśmy je przetłumaczyli też na łacinę, tam jest ancilla, czyli niewolnica. I tutaj chciałbym się odwołać do tego bardzo popularnego, utartego sformułowania. My mówimy o tym często, że oddajemy się w niewolę Matki Bożej. Bardzo często te osoby, które się oddają, nazywają siebie i też nazywają innych oddanych Matce Bożej niewolnikami. Często mówimy też o sobie, jestem niewolnikiem Matki Bożej. Mi to osobiście sformułowanie jakby we mnie osobiście nie budzi żadnych kontrowersji.
Tak, ale właśnie wielu ludzi jest, którzy uważają, no jakim ja mam być niewolnikiem, co mam robić?
Natomiast
Więc spróbujemy wam to wytłumaczyć trochę.
tak, dokładnie. Kochani, po, po pierwsze cofnijmy się do źródła. Ludwik często używa, święty Ludwik de Montfort, w traktacie tego pojęcia i on to bierze, kochani, z doświadczenia w, w ogóle, które utworzyło się jakby i było takim panującym zwyczajem, zasadą, rzeczywistością w średniowieczu, że kiedy pan miał niewolnika, to niewolnik przez to, że miał swojego pana, y, y, otrzymywał prawo do zamieszkania na ziemi swego pana i nikomu nie wolno było go z tego y, usunąć. I stąd wzi- wzięło się to słowo niewolnik, a więc y, ono w istocie y, oznacza, że ta ziemia, na której ja przebywam, ziemia mojego pana, nikt mnie nie może z niej y, usunąć. I to jest jakby to pierwsze rozumienie tego słowa niewolnik. Drugie, ono też jest bardzo piękne. Mówi się, że jestem niewolnikiem miłości. To znaczy, że ja chcę tylko kochać i nic poza tym. To, to znaczy, że nie mam wolności do niekochania.
Tak.
Mam tylko wolność do kochania, więc jest to coś ogólnie pięknego, łagodnego. Natomiast my, kiedy słyszymy słowo niewolnik, często budzą w nas się równe, różne negatywne uczucia, ponieważ mamy skojarzenia z doświadczeniem ludzkiego niewolnictwa, które jest zupełnie czymś innym niż to niewolnictwo Matki Najświętszej. I właśnie dlatego, przez te negatywne skojarzenia, przez to, że wielu ludzi źle rozumie to, to pojęcie, święty Ludwik w pewnym momencie głoszenia swoich rekolekcji, misji ludowych przestał używać słowa oddanie się w, nie, w niewolę. I dlatego też my w tych materiałach rzadko to używamy, tylko i wyłącznie dlatego, że wiele osób nie rozumie tego zgodnie z tym, co to słowo naprawdę oznacza. Dużo bezpieczniej, jeżeli chodzi o zrozumienie, jest używanie po prostu wyrażenia całkowite oddanie, które w istocie oznacza dokładnie to samo. Natomiast oczywiście można tego sformułowania używać, można się nazywać niewolnikiem i tak dalej, natomiast zawsze warto patrz, spojrzeć też na osoby, które mogą tego nie rozumieć, żeby nikogo też nie przestraszyć, bo tak naprawdę ja to często powtarzam w konferencjach, w parafiach, jak ktoś mi się pyta, czy mam się bać tego całkowitego oddania się Matce Bożej, ja wtedy odpowiadam, że bać się możesz, dopóki się nie oddasz całkowicie.
I to jest mocne podsumowanie, dlatego że ja bym jeszcze się do tego niewolnictwa tak odniósł w kontekście słów Pana Jezusa, który powiedział: weźcie na siebie moje jarzmo, bo ono, to jarzmo jest słodkie, ono jest dla was dobre, weźcie na siebie, znamy ten fragment, Tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, Jezus mówi, uczcie się ode mnie, jestem cichy i łagodny, weźcie jarzmo, moje brzemię jest lekkie, ten ciężar jest lekki, a jarzmo jest słodkie. Jarzmo to znowu takie słowo, którego być może nie rozumiemy do końca w dzisiejszym świecie. To była taka belka, która łączyła dwa woły, czy jakieś dwie krowy, które ciągnęły ciężar. A z jednej strony i z drugiej po prostu była połączona. Trochę jakbyśmy teraz byli tutaj takim <laughs> połączeni, taką, takie dwa woły Maryi, osły by powiedzieć.
Dwa woły. <laughs>
I, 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 ta, i to jarzmo, Pan Jezus mówi, że ono jest słodkie, ono jest dla was łagodne. Weźcie je na siebie. To w kontekście tego słowa niewolnictwa. Weźcie na siebie to wszystko, co y, moja matka wam daje, wam proponuje, moje przykazanie, Słowo Boże, Pismo Święte. Weźcie na siebie. Dlaczego? Dlatego, że y, tutaj to, co pan y, Adrian powiedział na samym końcu, że bać się należy tylko wtedy, kiedy się nie oddamy w tą niewolę, czyli jakby w to całkowite oddanie się, zawierzenie, albo tutaj odwołując się do Słowa Bożego, kiedy nie chcemy wziąć na siebie, czy nie tyle wziąć, co dać się wprzęgnąć w to jarzmo Boże, bo inaczej nas wprzęga świat. Świat pogański, ten świat grzechu, świat zła. I przecież y, myślę, że, że doświadczamy tego też, że jeśli nie jesteśmy, nie stajemy się, nie chcemy być niewolnikami Maryi, niewolnikami Boga, to stajemy się wtedy niewolnikami grzechu. I to grzechu coraz gorszego, grzechu coraz bardziej takiego degradującego też nasze rodziny, nasze relacje, małżeństwa. Jeśli ktoś w relacji małżeńskiej staje się coraz dalej od Boga, to coraz bardziej staje się niewolnikiem właśnie Maryi, przepraszam, niewolnikiem diabła, szatana. Jeśli oddala się od Boga, jeśli my się przybliżamy do tego niewolnictwa Maryi, to jednocześnie stajemy się coraz bardziej wolni. I jeszcze raz to podsumuję, i to jarzmo, Boże jarzmo, czy tutaj te na wzór Maryi staje się dla nas lekkie.
Czyli, kochani, paradoksalnie, stając się niewolnikiem Matki Bożej, stajemy się w pełni wolni od wszystkiego, co jest złe, od wszystkiego, co nas ogranicza w Bożym tego słowa rozumieniu.
Tak. Ale, ale oczywiście nie, nie, rozum, nie, nie, nie możemy rozumieć tego automatycznie.
To jest praca, to jest właśnie praca u tego, jakby tego niewolnika, u tak.
I proces.
tego Pana na, na roli. On daje nam protekcję, obronę, jesteśmy Jego własnością, ale też nasza praca, nasz wysiłek. A więc to codzienne trwanie, czuwajcie i módlcie się, żebyście nie ulegli pokusie. No i takiego niewolnictwa Bożego sobie życzmy.
Tak. I tego, kochani, wam życzymy. D, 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 tego, kochani, wam życzymy drogi, która prowadzi nas przez oddanie do pełnej wolności, w której nie ma lęku.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.